Gravity is working against me. Yeah, gravity wants to bring me down. Oh, I'll never know what makes this man without a love that his heart can stand and dream of ways to throw it all away. Yeah, gravity is working against me. Yeah, oh, gravity wants to bring me down. Oh, twice as much and twice as good, and can sustain like even one of could. And it's wanting more to throw it all away.
Rok 2021 zostaje zamknięty dzięki Fundacji Pokoloruj Świat pięknym i nietuzinkowym pomysłem, jakim jest wydanie kalendarza pod hasłem Siła Kobiet. Siła najczęściej kojarzy nam się jako atrybut przypisywany mężczyznom, ale nie tym razem. Siła kobiet to inny, bardziej subtelny, delikatny rodzaj energii. To empatia, bezinteresowność, energia, rozmach, moc uczuć i piękno. Te wszystkie emocje zostały pięknie zebrane w trakcie sesji fotograficznej wykonanej przez Karolinę Magnowską. Prosimy o brawa dla Karoliny, która od bardzo wielu lat zajmuje się fotografią. Fascynuje się właściwie fotografią od dziecka i stale rozwija swój warsztat. Bawi się nowymi aranżacjami, tłami i światłem. W wyjątkowy sposób wykonała sesje fotograficzne dla naszych dzisiejszych bohaterek, które na co dzień są kobietami bardzo odpowiedzialnymi, pracującymi we własnych firmach lub na bardzo zobowiązujących stanowiskach.
Proszę Państwa, tak naprawdę sam projekt służy temu, żeby pomóc drugiemu człowiekowi.
To jest pierwsza myśl tego projektu, dlatego że jak Państwo wiecie, Fundacja Pokoloruj Świat robi działania, które zmierzają do zbierania funduszy, które przeznaczamy na leczenie i rehabilitacji ludzi chorych, zarówno dzieci, jak i osób dorosłych. Ale także, proszę Państwa, przeznaczamy fundusze na to, by rozwijać talenty naszych szczególnie uzdolnionych młodych koszalinian. I takie osoby jako podopiecznych w naszej fundacji mamy. W związku z tym ten kalendarz, który żeśmy zaproponowali i to, na co zgodziły się panie, przepiękne kobiety, będzie służyć temu, ażeby zebrać fundusze na rzecz tych osób potrzebujących.
Ja myślę, że to jest wiele dni przygotowań, to jest wiele godzin przygotowań, nerwów, stresu. No a później efekt, który dzisiaj, ten wspaniały efekt, który dzisiaj widzimy i dla wszystkich pań, które wzięły udział w tej akcji, wielkie, wielkie podziękowania. I cóż, oficjalnie otwieram promocję tego wspaniałego kalendarza, który jest pomysłem fundacji, ale myślę, że dziełem wszystkich pań, które spędziły wiele, wiele godzin na tym, żeby się do tego przygotować i wypaść takie, jakie są na co dzień. Najpiękniejsze. Wszystkiego dobrego i wernisaż uważam za otwarty.
And darling, just dive right in and follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. Oh, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. Darling, I'll give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own. I see my future in your eyes. They hope that someday I'll share her home. Well, I found a woman to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children, not our own. 'Cause we are still kids, but we're so in love, fighting against all.